Szanowni Państwo, zachęcam serdecznie do zapoznania się z kursem e-learningowym obejmującym tematykę obsługi oraz pracy w programie Microsoft Excel. Szkolenie to zostało podzielone na cztery funkcjonalne pakiety, w których zestawiono tematycznie najważniejsze informacje związane z praktycznym wykorzystaniem arkusza kalkulacyjnego Excel w codziennej pracy. Pierwszy pakiet to tematy wprowadzające do obsługi programu. Zagadnienia w nim zawarte przybliżają informacje związane z samymi możliwościami programu, opisują budowę i opcje modyfikacji jego menu oraz prezentują różne możliwości zaznaczania komórek arkusza, jak również nawigowania po nim. W drugim pakiecie zestawiono tematy związane z operacjami na pliku i arkuszach. Począwszy od zapisywania i otwierania plików Excela, poprzez popularne operacje na arkuszach, takie jak wstawianie, kopiowanie czy przenoszenie. W tym pakiecie jest też mowa o pracy z różnymi widokami arkusza, o rodzajach zabezpieczeń danych, śledzeniu zmian i komentarzach oraz o ustawieniach wydruku arkuszy. Trzeci pakiet skupia zagadnienia związane głównie z wszelkimi możliwościami ustawień formatowania komórek. Na praktycznych przykładach omówiono opcje i narzędzia umożliwiające zmianę formatowania liczbowego oraz graficznego danych. Zaprezentowano temat budowy formatów użytkownika za pomocą formatowania niestandardowego oraz pokazano na różnych typach danych, do czego w Excelu wykorzystuje się formatowanie warunkowe. A na zakończenie omówiono również temat tworzenia konspektów za pomocą grupowania danych. Czwarty pakiet to już konkretna praca z danymi. Wprowadzanie danych do komórek i ich modyfikacja, różne przekształcenia danych za pomocą świetnego narzędzia, jakim jest wypełnienie błyskawiczne, pisanie formuł liczbowych, tekstowych oraz logicznych. Omówiono również dokładnie temat związany z rodzajami odwołań do komórek arkusza oraz pokazano, jak pisać formuły, które pobierają dane z innych arkuszy i skoroszytów, aby nie było to problematyczne i czasochłonne. Całe szkolenie udostępnione jest na wygodnej platformie, gdzie wszystkie klipy wideo można w dowolnym momencie zatrzymywać i uruchamiać ponownie, co umożliwia ćwiczenie danego zagadnienia u siebie w programie. Ponadto każdy pakiet zawiera interaktywne ćwiczenia praktyczne, które umożliwiają dodatkowo przyswojenie sobie przekazywanej wiedzy. Reasumując, dużo wiedzy, praktyczne przykłady, kurs podzielony na przejrzyste tematyczne pakiety, gdzie krok po kroku użytkownik poznaje tajniki pracy z programem Microsoft Excel. Polecam serdecznie i do usłyszenia.